Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zainstalować czcionki na Macu. Aby zainstalować nowe czcionki, po prostu znajdź czcionkę, którą chcesz zainstalować. Może być na Google Fonts, które osobiście bardzo lubię. Możesz też przejść o Adobe Fonts lub gdziekolwiek indziej, gdzie znajdziesz czcionki, a następnie wybierz czcionkę, którą chcesz pobrać. Będę szukać tej czcionki. A teraz, żeby to zrobić, kliknij na Pobierz czcionkę i kliknij na Pobierz wszystko. Wtedy pobierze plik zip lub inny plik. Jeśli to plik zip, podwójnie kliknij, żeby go rozpakować, potem otwórz folder i teraz możesz wybrać, którą czcionkę chcesz zainstalować. Ja zainstaluję tę zwykłą, ale możesz zainstalować wszystkie. Żeby ją zainstalować, podwójnie kliknij, wtedy otworzy się okno czcionek. Teraz możesz zobaczyć podgląd czcionki, kliknij Zainstaluj, a po chwili będzie dostępna w Twoich czcionkach. Tutaj możesz to zobaczyć. A teraz we wszystkich aplikacjach systemowych będziesz mógł ją wybrać i pisać nią. Na przykład w aplikacji Pages, Word, Adobe Photoshop i innych. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.